Największa znana podwodna erupcja wulkaniczna niemal umknęła naukowcom. Witajcie na kanale Prawda Pl. Na wstępie zachęcam do subskrypcji kanału oraz do polecenia kanału znajomemu i obejrzenia wszystkich odcinków na tym kanale czy filmów, jak to woli, bo jest ich już ponad 230. I przechodzimy do tematu. Podwodne erupcje wulkanów jest znacznie trudniej wykryć od tych, które mają miejsce na lądzie. Dobitnym tego przykładem jest historia sprzed kilku lat, kiedy to detekcja taniej erupcji była możliwa głównie dzięki przypadkowi. Zachęcam do obejrzenia następnego odcinka, czyli pod tytułem NASA wyda miliardy na schłodzenie wulkanu Yellowstone. Czy plan miałby zapobiec katastrofie, dowiecie się w następnym odcinku na kanale Prawda Pl. Wszystko za sprawą pasażerki samolotu, która wracała z Samoa. W czasie lotu wykonała zdjęcia plamy unoszącej się na oceanie, a naukowcy, którzy odebrali fotografię, uznali, iż widać w nich skały wyrzucone za sprawą podwodnej erupcji. Rebecca Carey z Uniwersytetu Tanzanii, jedna z autorek przeprowadzonych wtedy badań, przyznaje, że od początku roku jasne było, że erupcja musiała być niezwykle silna. Tutaj macie właśnie zdjęcie. Sprawcą całego zamieszania okazał się Havre Samont, położony na południowym zachodzie Oceanu Spokojnego. Wczesne wydarzenie rozegrały się w 2012 roku, a rzekoma plama widoczna na powierzchni wody okazała się zawierać pumeks. Łącznie zajmowała ona obszar obejmujący około 400 km2, choć w kolejnych miesiącach pumeks rozproszy się do tego stopnia, że tworzył obszar dwukrotnie większy od Nowej Zelandii. Podwodna erupcja wulkaniczna z 2012 roku była najsilniejszą z dotychczas wykrytych. W 2015 roku w obrębie domniemanej erupcji rozmieszczono autonomiczny pojazd pływający, który wykrył w miejscu ogromnej ilości pumeksu. Niektóre z boków miały wielkość samochodów dostawczych, a sama podwodna erupcja musiała być niezwykle złożona. Kaldera wulkaniczna miała bowiem około 4,5 km średnicy i wyrzuciła rozgrzaną lawę z 14 różnych otworów. Poza pumeksem do wód Oceanu Spokojnego trafiły również ogromne ilości popiołu. Jeśli tego typu informacje nie robią większego wrażenia, to należy dodać, że erupcja z 2012 roku była około 1,5 razy silniejsza niż erupcja Mount St. Helens w 1980 roku i dziesięciokrotnie silniejsza od erupcji islandzkiego Eyjafjallajökull w 2010 roku. Co najmniej 3/4 wyrzuconego wtedy materiału wpłynęło na powierzchnię, natomiast reszta została rozrzucona na dnie. Dzięki próbkom zebranym w ciągu kolejnych lat naukowcy są w stanie lepiej zrozumieć, co się dzieje, gdy dochodzi do podwodnych erupcji. Są one słabo poznane, choć niezwykle powszechne. Opowiadają bowiem za około 70% ziemskiego wulkanizmu. Teraz zobaczycie film właśnie.
Niestety jest wersja angielska i nie ma możliwości napisów. Tak jak właśnie widzicie. W 2015 roku. Jak właśnie widzicie. To wszystko w tym odcinku i do zobaczenia. Cześć.